Poniedziałek, pierwszy dzień tego tygodnia, no, zapowiada się najbardziej deszczowy ze wszystkich, najbardziej burzowy. Kolejne dni już powinny być pod tym względem spokojniejsze. Tutaj widzimy sytuację bieżącą, strefy opadów związane z przechodzeniem frontu atmosferycznego. Za frontem napływa powietrze wyraźnie chłodniejsze, około dziesięć stopni w chwili bieżącej chłodniejsze od tego, które się znajduje jeszcze przed frontem, a więc aktualnie na krańcach południowo-wschodnich, gdzie temperatura powietrza dochodzi do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Pytanie, czy taką wartość w tym tygodniu jeszcze na termometrze ujrzymy, ale o tym później. Po przejściu frontu atmosferycznego napłynie chłodniejsze powietrze, już najbliższej nocy będzie, będzie postępować rozpogodzenie w wielu miejscach kraju. Zjawiska tylko początkowo wieczorem wystąpią na wschodzie, no i później się nam rozpogodzi. We wtorek dzień będzie chłodniejszy, tylko miejscami ta temperatura osiągnie wartość dwudziestu stopni Celsjusza w najcieplejszym momencie dnia. Przeważnie będzie to nieco, nieco chłodniej. Największa szansa na wartości powyżej dwudziestu wystąpi oczywiście na krańcach południowo-zachodnich, natomiast najchłodniej będzie na północnym wschodzie i właściwie taki rozkład temperatury będzie w kolejnych dniach występował z podziałem właśnie na najchłodniejszy północny wschód i najcieplejszy południowy zachód. We wtorek opady deszczu możliwe będą na północy kraju, na północnym wschodzie też tam nie można wykluczyć burzy. Środa będzie zbliżonym dniem do wtorku, tylko że będzie ciut cieplejszym, wiatr będzie słabszy, a opady przelotne też słabsze nadal będą możliwe na północy Polski. Tutaj już zrobi się cieplej w środę i w wielu miejscach temperatura osiągnie bądź nieco przekroczy dwadzieścia stopni Celsjusza, z tym, że no nadal najchłodniejszy północny wschód i to tylko miejscami ta temperatura tyle wyniesie. Kolejne dni tygodnia od czwartku poczynając, no już, już będą nieco cieplejsze, zwłaszcza na zachodzie i południowym zachodzie. Tutaj temperatura osiągnie bądź nawet przekroczy dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, natomiast na najchłodniejszym północnym wschodzie w czwartek temperatura nieco tylko przekroczy dwadzieścia stopni Celsjusza, natomiast opady Opady deszczu możliwe będą tym razem na południu, na południowym zachodzie. No tutaj też należy się liczyć z burzami w związku z napłynięciem cieplejszego i bardziej niestabil-, niestabilnego, wilgotnego powietrza. W piątek strefa opadów nam się odsunie na wschód, południowy wschód. Tutaj głównie należy się spodziewać właśnie wystąpienia przelotnego deszczu i burz. Temperatura powietrza pozostanie na podobnym poziomie, to znaczy od dwudziestu stopni na północnym wschodzie aż do dwudziestu pięciu na, na zachodzie. Taki klasyczny ponownie rozkład temperatury. No i po takim okresie już nieco cieplejszym, koniec tygodnia, sobota, niedziela, czyli tak jakby kontynuacja długiego weekendu, no, przyniosą nam niespotykaną właściwie w tym roku falę, falę ciepła. Miejscami się zrobi nawet upalnie. W sobotę dużo słońca w całym kraju, dzień będzie słoneczny, suchy, bardzo ciepły. Na zachodzie tutaj widzimy nawet upalny z temperaturą osiągającą, a nawet przekraczającą miejscami trzydzieści stopni Celsjusza. Już dzisiaj prognozujemy, że w Zielonej Górze będzie trzydzieści dwa stopnie, a w Słubicach ta wartość będzie zapewne jeszcze wyższa. Natomiast no, na wschodzie, północnym wschodzie, tutaj mowa jest o temperaturze dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu stopni. W centrum już ta temperatura będzie o kilka stopni wyższa i może sięgać albo nawet przekraczać dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Tutaj oczywiście nie ma mowy o deszczu. I w niedzielę czeka nas również bardzo ciepły, wręcz gorący dzień na znacznym obszarze kraju. Już ta temperatura wzrośnie nam do wartości osiągających trzydzieści stopni Celsjusza, więc będzie to najbardziej gorący dotychczas dzień w roku. Tutaj na zachodzie temperatura najprawdopodobniej osiągnie około trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, więc już tutaj drugi dzień z rzędu będzie upał, w związku z czym no, będzie można mówić o pierwszej w tym roku fali upału. Jeśli chodzi o opady deszczu w, w niedzielę, to tutaj jeszcze to nie do końca jest oczywiste, ale być może już na północy kraju pojawi się strefa frontu atmosferycznego, natomiast no, przed tą strefą no, będzie bardzo, bardzo ciepło i oczywiście pogodnie i sucho.